Ostatniego dnia akurat y, oprócz papierkowej pracy związanej z likwidacją Straży Miejskiej, z, z przekazaniem dokumentacji do odpowiednich jednostek y, policji, z archiwizowaniem zakończonych spraw, uporządkowaniem spraw, bo następuje z dniem dzisiejszym likwidacja Wydziału Urzędu Miasta. Y, też pełniłem służbę y, na mieście, udzielając asysty Wydziałowi Finansowemu. Asysty związane z, z respektowaniem uchwały dotyczącej utrzymania czystości i porządku na terenie miasta Garwolin. Nie wszystkie wykroczenia zostały rozliczone, dlatego też około tych stu wykroczeń będzie musiała zostać i jest już, no bo to dzisiaj ostatni dzień jest przekazana do odpowiednich jednostek policji. Też będą wywiezione, sporządzone w ostatnich dniach wnioski o ukaranie, bo sprawcy wykroczeń popełnionych, które zostały zarejestrowane czy ujawnione przez Straż Miejską, zamiast skorzystać jeszcze z tej możliwości dobrodziejstwa, łaskawości, jak kto jeden przyszedł dzisiaj, pan mówi, poproszę jeszcze łaskawie dzisiaj, mówi ostatni wasz dzień, ale może się uda nie mandatem skończyć, tylko pouczeniem. I nie skorzystało z tego wielu mieszkańców.